Cześć kochani, miało być bez głosu, ale i tak mnie ktoś zablokował, standardowo zresztą, więc wrzucam filmik jeszcze raz. Zapraszam Was na przegląd, dzisiaj będą nowości bożonarodzeniowe, będę też mierzyć butki, a raczej moja mama, <laughs> bo mówiłam Wam ostatnio, że kupiła te kremowe buty, które są w Pepco. Pokażę też Wam fajne kurteczki, tutaj macie piżamki z najnowszej gazetki, pieski dla dzieci za 30 zł. Tutaj one, zobaczcie, tak się prezentują, długie spodnie welurkowe, bardzo ciepłe, fajne piżamy dla dziewczynek i dla kobiet są w te kotki cudowne. Ale ja ostatnio pokazywałam na kanale, więc przejdę od razu do tej hitowej kurtki. Zobaczcie, tutaj jest miejsce na kciuka. Fajnie ręce ogrzeje te przedłużenie kurtki. Ona kosztuje 110 zł i to akurat mam, a nie, 100 zł. I tu akurat mam rozmiar 46, tak więc tutaj też są duże rozmiary. Zobaczcie, jakie fajne sweterki, takie oversize pokazały się w Pepco, 50 zł od S do 2 razy XL. I tutaj jeszcze jest taki sweterek, też jest bardzo fajny, przyjemny, w takim brązowym kolorze. On kosztuje 40 zł od S do 2 razy XL, jest taki prążkowany. I kolejna bluzeczka z długim rękawem, też taka cieplutka, w delikatne paseczki. Tutaj zaraz zobaczymy cenę, 25 zł. I uwaga, do 3 razy XL. Fajna bluza, napisy ma z takiego baranka, piękny bordowy kolor. Teraz w ogóle jest hit, połączenie bieli, beżu, szarości z właśnie bordowym kolorem. Zaraz pokażę Wam cenę. 50 zł od S do 2 razy XL. I na środku ma taką luźną, dużą kieszonkę. Są też kamizelki, ale to wiecie, 60 zł. Tutaj mamy tylko 3 rozmiary, fajne beżowe, takie cappuccino 50 zł, zobaczcie. One są dłuższe, więc będzie cieplej. A to są te butki, o których Wam mówiłam. One kosztują, jak dobrze pamiętam, 50 zł, ale też je ostatnio pokazywałam, tak więc tylko teraz tak na szybko, jak one wyglądają na nodze. Kombinezon w gwiazdeczki, welurkowy, przemięciutki, przecudowny, 60 zł na zamek, więc jak lubicie tak się otulić w zimę czymś ciepłym, to naprawdę Wam się spodoba ta propozycja z Pepco. Przy kasach jeszcze możecie kupić za 60 zł takie klocki choinki. Pojawiły się też, zobaczcie, termofory 12 zł i tutaj macie fajne, takie cieplutkie z misia, 25 zł w serduszka. Ten ocieplacz do stóp jest też ekstra. Tu w ogóle będziecie mieli jeszcze inne, to Wam pokażę w następnym przeglądzie. 45 zł. Taki ładny pingwinek. I tutaj dodatkowo chyba jest kocyk nawet w środku.
A jeżeli chodzi o koce, to zobaczcie, ile pięknych kocy pojawiło się w Pepco. Tutaj dojechały dwa. Ostatnio Wam pokazałam, czerwony i biały. Tutaj te cudowne rzeczy też były. Mamy pojemnik taki większy, były te malutkie LEDowe, teraz macie taki szklany, 15 zł. Pojemność 1,3 litra, tak więc fajny na ciasteczka. Ostatnio też pokazałam właśnie ten cukierkowy pojemnik, a tutaj macie taką buteleczkę 25 zł, ale jej bym nie polecała, bo szkło jest tak cieniutkie. Zobaczycie same, jak będziecie widziały w Pepco. Szkoda pieniędzy, bo to się przewróci i to pęknie. To jest tak cieniutkie, jeszcze nie widziałam chyba takiego cieniutkiego szkła. 10 zł są te żebrowane pojemniki na pierniki, na ciasteczka. One jeszcze będą z czapką Mikołaja. Na razie mamy tutaj pierniczek w kształcie gwiazdki. Są jeszcze takie większe. I kominki skrzaty wjechały na półeczki do Pepco za dwie dyszki. I macie do wyboru albo zielony, albo czerwony. A tutaj już macie zestaw dwóch szklanek Grincha za dwie dyszki. Fajne zielone słomki. Dojechały też, widzę, fajne miski na słodycze dla dzieci za 30 zł. Tutaj mamy Mikołaja. Takie większe misy też były, tylko z samymi nogami w zeszłym roku. Kolejne domki, tym razem złote, podświetlane LEDem. Piękne, 12 zł. One jeszcze są w kolorze białym, ale te są większe, 17 zł. I one idealnie pasują do tej szklanej patery, którą Wam ostatnio pokazywałam. Zobaczcie, tak wyglądają jak świecą, a tak jak nie ma światła. 20 zł świeczki nowe. I tutaj w sumie pokażę Wam fajny kubeczek jeszcze z podwójnym dnem. 20 zł, ma czapkę Mikołaja. I właśnie z taką czapką będą też słoiki. 35 zł taki termosik do picia, ma fajną bransoletkę w takie kwiatuszki. Taka świąteczna propozycja, 500 ml. Choineczki złote, w zeszłym roku jeszcze były srebrne, zobaczymy, czy dojadą. 9 zł. No i ten koc jest przepiękny, 40 zł. Zobaczcie, jaka propozycja na święta, ale jak wiecie, tego jest zdecydowanie więcej. Tutaj jeszcze dojechał, widzę, nowy taki w kratkę. 50 zł, one mają wymiary 150 na 2. Ten jest taki bardziej coś w stylu baranka, a tamte są takie misiowe. 30 zł, dwa dziadki do orzechów, złoty albo czarny. Choineczki za 6 zł. No i tutaj mamy przecudowny dozownik do mydła w kształcie śnieżynki za 10 zł. Jest naprawdę przepiękny, z końcówką srebrną nareszcie, nie tylko złotą. W Pepco wśród nowości znajdziecie też takie fajne duże słoje i tutaj macie bałwana 20 zł. Jeszcze jest obok choinka, ale tą choinkę pokażę Wam jutro. Kochani, życzę Wam cudownej niedzieli. Dzisiaj może jeszcze wrzucę jeden filmik, jak słyszycie, już jest lepiej.
Jeszcze się kuruję, ale coś dla Was jeszcze przerobię. Już od rana dzisiaj ktoś mi podniósł ciśnienie, ale spoko. Słoneczko świeci, będzie dobrze. Miłego dnia. Pa!